Dobrze, czyli tak, jeżeli oglądacie ten wstęp, to znaczy, że nie udało mi się pokonać Alastora mniej niż 8 minut. Albo zdecydowałem się zrobić osobny odcinek. Jest on trudny i możecie być pewni, że pojedynek między mną a nim będzie epicki.
Do zobaczenia za chwilę.
Pierwsze co, nie mogę dać się trafić. Tu widzę zbroję. Pierwsze co, bierzemy zbroję i szukamy Alastora. Gdzie tam mała menda jest? O, widziałem go gdzieś? Widziałem go. Tam poleciał. Dobra, świetnie. Czyli mam chwilę spokoju, żeby zebrać rzeczy. O, ja cię kręcę. Zebrałem wszystko, świetnie. Gdzie jesteś, Alastor? Jesteś. Pięknie zerwał. Elegancko. Gdzie on jest? Gdzie jest Alastor? Jest. Oberwał. Świetnie. Teraz spadnie. I mi ze 100 punktów życia zostanie raptem 22. Dlatego... Ale jestem blisko życia, świetnie. Uciekam, uciekam jak najdalej się da od niego. Najgorsze jest to, że nie mogę zapisywać i to mnie boli. O goddammit, o goddammit, ogień nie pluje. Szybko, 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 uciekamy od niego. Fuck, fuck, shit, o shit, o shit, o shit, o shit. Pluję ogniem dalej, skubaniec. Ale tu jest ciasno, ja cię kręcę. Porozwalał to wszystko. Ogień, ogień, dalej, ogień, dalej, ogień, ale boli. Zbroja? Widziałem inną zbroję. Rusz się, rusz się, nie czekaj na niego. Tam widziałem zbroję, muszę przypatrzeć się i zebrać ją. O shit, no to pięknie. Tu jest. Powinien go rozwalić. I zginąłem, super. Świetnie, jeszcze raz. Tu jest tu zbroja gdzieś. Tak jest, tu jest zbroja. Gdzie jest Alastor? Szukam Alastora.
No i to jest jego drugi atak. Teraz widzicie. Ojeju jej. Ojeju jej. Przedtem padliśmy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? A jest. I koniec. Ja już zginąłem. Lecimy dalej. Wtedy dostałem... O, widzicie, leci już skubaniec. Nie mogę się dać trafić, bo mi zabiera za dużo życia. Pięknie. Na raz go teraz będę miał. Tylko muszę jeszcze zebrać wszystkie rzeczy tutaj. Tak, spadaj. Nic nie ma, nic. Jest już... O, fuck, zbroi nie wziąłem. Do widzenia. Pełen wkurw po prostu, bo... No jakbym miał zapis, by było dużo łatwiej. Gdzie tam menda jest? A karty chcę na później zużyć. Niestety, jeżeli to nie wyjdzie... On gdzieś tam lata. Mędziarz jeden. Chodźcie. Jest, widzę go. Teraz. Nie dostał? Tam coś jest jeszcze? Zostało? Tak, zostało. Jedna skrzynka amunicji. Tak, gdzie on jest? Jest tutaj. Teraz ginie. I teraz muszę wymyślić, jak się tu dostać. On rozwali to. Widzicie, spada zaraz. Tam jest żytko, padł. I dostanę... Nie, nie dostanę. I mało życia mi zabrało. O rany, bo to może być zwycięstwo, proszę państwa. Uciekaj, uciekaj, ty idioto. To będzie lepsze. Dlaczego? Fuck, nie wziąłem zbroi. No, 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 no. Dziękuję. To się wszystko sypie, ja cię kręcę. I nie ma amunicji, nie. Uf. Teraz będzie masakra. Prawie. Jest zabity, jest zabity. O fuck. O, carycę moskiewską. O shit, gdzie on jest? Gdzie on jest? O fuck, zginąłem właśnie. Tak? Tak. Nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, ludzie. Ratunku. Koniec. Zabiję gnoja. O ile dobrze nie pamiętam czy... Tak, wiesz co, chyba wziąłem nie tą kartę, którą powinienem.
Wszystko dobrze, tylko jak dostanę teraz, powinienem wziąć coś, co nie pozwoli mnie zranić. Bo chociaż tutaj trochę... O, kończą się karty, świetnie. I zginąłem. Widzicie? Tu jest największy spadek. Przejść do menu. Kuźwa, no nie da się tego tak wygrać. Dobra, ja nie mam siły, żeby w taki sposób z nim walczyć, bo on w pewien sposób oszukuje. To, że ja muszę oberwać, to jest wymuszenie gry. Dlatego pierdzielę taki interes i ja go zabiję w tradycyjny sposób. Gdzie są moje karty? Nie chcę zagubionych wrogów, tylko połowę obrażeń. W ogóle nie mogą cię zranić. Świetnie. To jest 2 razy szybsze przeładowanie, 4 razy więcej obrażeń, świat rusza się 8 razy wolniej. Tego nie chcę. Chcę to. Dlaczego? No bo go rozwalę tak czy siak, a jak mnie nie może zranić, to może mnie pocałować. O fuck, to jest dobre. To jest chyba za Lucyfera. Nie chcę pojemności zdrowia. Znikają po dłuższym czasie, wysysa duszę na odległość, to się nie opłaca. Nie chcę też podwaja bogactwa, nie. Możesz używać złotych kart 2 razy na każdym poziomie. 3 razy na każdym poziomie. To wezmę, na wszelki wypadek. Umieszczane za darmo. To teraz mnie pocałuj. Ile to kosztuje, tak po prawdzie? 0. Za darmo, po prostu taktyk. Fajnie. Regeneruje zdrowie, kiedy umierasz. Na wszelki wypadek też to weźmiemy. Wydałem prawie wszystko, ale teraz będę miał pewność, że gościa zabiję. Na 100% i za pierwszym razem. Dobra, teraz mogę gościa zabijać. Jestem pewny, że przeżyję to spotkanie. Dobra, pojawił się tam, zaraz go ubijemy za drugim razem. On się może tu gdzieś pojawić. Tu już nic nie ma. Jest jeszcze. Skitrana jedna amunicja. I chodźmy na środek. O Jezus! Nie zauważyłem go. Dobra. To mnie zaskoczył. Ale na szczęście nie trafił. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Alastor. Teraz jestem gotowy! I jakim sposobem ja oberwałem? Tą kulą rypaną. Zniszczony, świetnie. Tylko teraz umrę. Zregeneruje mi życie. Zregenerował mi życie, chociaż nie całe, jak widzicie. To jest smutne.
No to masz, skubańcu. I co? Teraz co? W tyłek ci wsadzę znowu. Upadek też nas nie może zranić. Masz przerąbane, gościu. I właśnie dlatego warto odblokować sobie wszystkie karty. Teraz ma przynajmniej spokój. On sobie będzie na spokojnie zabijał. Ostatnia jego, tak jest. Tu ostatnio dotarliśmy, prawda? To świetnie, to się pobawmy. Na wszelki wypadek mam jeszcze inne karty, ale... O fuck, fraps, nie ścinaj, proszę cię. Ja bym wolał sobie to zostawić. Aktualnie. O, tu się wszystko blokuje na tych. No chociaż obrywa tymi nie. Nie obrywa. Strzelba. Au, to bolało. Weź to zbierz, kurczę. Daniel, w gumy lecisz w tym momencie. Dałoby się... To teraz tu podejdzie? Aha. Przez wszystko może rypać ogniem. Dobra. I powinno go to ranić, a go nie rani. Następne. Fail. Dobra. Luzik. Spokojnie, ja sobie poczekam. Tu mogę, czyli przechodzi jednak. Nie tylko on jest święty tutaj. I przynajmniej teraz nie mam burdelu zrobionego. Na całej tej... Na całym mapie. I on... I to chyba najbardziej dawało popalić. W walce z nim. Teraz jestem teraz skupiony trochę. W tej walce, żeby nie zniszczyć. O! Weźmy żytko, bo to będzie po prostu masakra, jak ja zrobię to, co chciałem. O, wypadł, teraz tu. O, i patrzcie, to jest sposób na niego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, fuck! Zregenerował się szybciej niż myślałem. Czym zostaje strzelba, tak? No, pewnie. Na strzelbę jest mnóstwo amunicji, to będziemy się bawić strzelbą.
Temu nic nie robią za mały zasięg. A żeby tym trafić, to trzeba mieć naprawdę szczęście. I umiejętności. Chyba nie trafiłem nawet teraz. A może jednak, nie zwróciłem uwagi. Dostał. Pięknie. To kołkownicą go załatwimy w ten sposób. Jak będzie miał mało życia, przerzucimy się na... No właśnie, przerzucimy się na wyrzutnię. Jest, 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 jest. O kurczę, ty małpo jedna. Gdzie są te posążki? Tam. Lecimy szybko, na speedzie. Tam nie ma. Nie ma czegoś takiego. Rozwalamy ci wszystko. Jeszcze jeden został, tak? Tak. Będzie się odnawiał skubaniec. Uciekaj, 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 nie daj się zabić, nie daj się zabić. Dziękuję. O fuck. Owcara, owcara, ty idioto skończony. Ja ci każę biec, to ty nie stój. Jest to coś, tak? Został ostatni. Posążek. Koniec. No to wszystkim, co mamy. I koniec, po Alastorze. Walka naprawdę ciężka, bez kart się nie da. Szczególnie jak ta karta jest najważniejsza tutaj, żeby przeciwnik nie mógł cię zranić. No i czas gry 5 minut 22 sekundy. Zabij Alastora mniej niż <clears throat> 5, da się. Tylko jak mówię, trzeba użyć kart w odpowiednim momencie i tam u góry się z nim na samym początku za dużo nie bawić. Odblokowaliśmy następną kartę.
Dobra, pozwólcie, że daruję sobie napisy. Ale dziękuję wam za oglądanie tej serii. Fajnie się grało. Ten ostatni Alastor to była masakra, szczególnie po tym lesie, jak już byłem nabuzowany. Ale dzięki kartom Tarota udało się go pokonać. Wiedziałem, że będzie ciężki. Nie sądziłem, myślałem, że uda się jakoś go zabić bez tych srebrnych kart. Tutaj takich. A wróć do mapy. O, właśnie tych tutaj. No ale niestety nie. I się okazało, że taka nie regeneruje całego zdrowia. Tylko część. Także tak dla was informacja. I użyłem tylko raz tych złotych kart. Czym to może mogłem 3 razy na poziom. Nie było potrzeby. Wystarczyło właśnie, żeby się zrezygnować z tych czasowych, żeby on normalnie mógł rozwalać te poziomy i dać sobie twarde jak żelazo, żeby nas nie mógł zranić, ewentualnie otrzymywać tylko połowę obrażeń. To jest chyba pierwsza karta, jaką dostajemy w ogóle to. Dlatego nie pamiętam, gdzie to tylko można zdobyć. Prawdopodobnie któryś z tych sekretów, które no, trzeba znaleźć. Ale dobra, kończąc, bo będzie to już ostatni, to już jest ostatni odcinek. Jak mówię, dałem jej tej grze 10 na 10, powinienem 11 na 10. Po prostu dla mnie jest niesamowita, dała mi mnóstwo frajdy, jest dopracowana, każda śrubka w broni jest dobrze zrobiona, dopracowana do ostatniego elementu, do ostatniej chropowatości. Piąty etap, tutaj ten, jest niedostępny na traumie, ponieważ, dlaczego? Dlatego, że tutaj jest już walka z Lucyferem, a trauma daje nam możliwość... Trauma daje nam możliwość tylko do Alastora, ponieważ żeby zawalczyć z Lucyferem, trzeba zebrać duszę, a na traumie nie da się zebrać dusz. To jest pierwszy chyba taki aspekt techniczny, ale fabularnie jest to rozwiązane w ten sposób, że tutaj Daniel po walce z Alastorem, czyli wykonaniu swojego zadania, decyduje się wrócić, pójść do nieba. A na pozostałych poziomach trudności on nie chce, nie idzie do nieba, tylko postanawia jeszcze zejść do piekła i walczyć z Alastorem, z Lucyferem.
Mam nadzieję, że teraz sami odkryjecie sobie, jak pokonać Lucyfera, jaki jest na niego sposób i poznacie prawdziwe oblicze Painkillera. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!